Wchodząc w ten nurt, chciałbym zabrać 5 minut, żeby powiedzieć Państwu o sytuacji z odwrotnej strony. W tym łańcuchu pokarmowym Państwo jesteście na wyżej, macie pieniądze, nawet bardzo wielkie, jak wynikało z przemowy PGNiG i innych koncernów. W tym łańcuchu my jesteśmy z Jurkiem tutaj na końcu. I chcę powiedzieć, jak wygląda jedna z niewielu ostatnich firm w Polsce polskich. Sorry, nie mam żadnych tutaj pretensji o to, że w Polsce są również niepolskie firmy, bo jesteśmy no po prostu Europą, jak słusznie pan dyrektor tam powiedział. Sorry, to idę dalej. Taka fabryka podobna jest trochę do fabryki Rafako. Jest tutaj kolega i można powiedzieć, jeśli chodzi o umiejętności, te takie mechaniczne, to ma podobną wiedzę. Czym się różni, to tak jak mówiłem kiedyś, Coca-Cola i Pepsi-Cola smakuje tak samo. Jest natomiast Rafako od nas lepsze i to muszę powiedzieć, mówię przy wszystkich, ma piękne biuro projektowe i wdraża swoje produkty, a my jeszcze nie swoje. Nie było nas 10 lat w kraju. Sefako 90% to jest eksport. Próbujemy wrócić, chcemy wejść do jakiejś komórki, a ona jest zajęta, już tam ktoś siedzi po prostu. Jedyna szansa, że ilość komórek wzrośnie, czyli ilość inwestycji w ciepłownictwie i w energetyce wzrośnie, albo trzeba wyrzucić tych, co tam już siedzą, a jak wyrzucić? Tylko niższą ceną, a poniżej pewnej ceny zejść nie można i prośba taka do inwestorów, żeby nie cena była jedynym kryterium, ale co najwyżej głównym. To wtedy może gdzieś tam się przebijemy. Fabryka, no, kocioł jest w całym procesie inwestycyjnym jest wart mniej więcej 40% inwestycji. Taki kocioł z automatyką, z dodatkami, z pompami, z młynami. Natomiast samo wygięcie tych rur w fabryce to z tych 40% to jest 1/4. I nasza fabryka, podobnie jak kilka jeszcze innych, jest na tym, jakby powiedzieć, najniższym łańcuchu pokarmowym i jesteśmy na tej marży dolnej. Próbujemy, robimy dwie inwestycje jako EPC kontraktor, wejść do tej marżowej grupy 14-15%. Trudno się wchodzi, bo w dalszym ciągu jest głód, głód pracy. Jak popatrzymy, że na byle spalarnię zgłasza się 14-15 firm, jak popatrzymy, że na małą tutaj z kolegą z Gierzu, żeśmy chcieli coś tam zrobić, zgłosiło się 10 firm na małą turbinkę, to jest taki głód pracy, że się po prostu przebijają tylko ci z niskimi cenami. No ale może przyjdzie to dalej.
Takie prace jak kotły, w szczególności dla spalarni. Zrobiliśmy 50 kotłów do spalarni w świecie. Żadnej w Polsce, bo w Polsce gospodyni domowa się nie zgadza, żeby spalarnia była gdzieś w pobliżu. Nasze są dwie w Sztokholmie, w Bernie, w Zurichu, w Paryżu. Mogę wymienić te 50. Dla tych spalarni jest jednak konieczne tak zwane inkonelowanie ścian, pokrywanie stopem, nie tylko twardym, ale również odpornym na korozję. I taką technologię wprowadziliśmy w Polsce. No, Rafako ze 3 razy dzisiaj jeszcze wymienię, też ma jedną taką linię, aczkolwiek rzadko używaną. No, najlepszą jest firma w Radomiu, to sobie trzeba tak powiedzieć. Sprawa następna, gdzie próbujemy znaleźć tą niszę ekologiczną, tą wolną, niezapełnioną komórkę. Są w Polsce piece hutnicze, w szczególności służące do wytopu żelazostopów. Tutaj na pewno Joanna zna Łaziska, które kiedyś nie chciały płacić, kurczę, temu Vattenfallowi i Joannie. Ale jest sytuacja taka, że przy wytopie tej stali wychodzi ciśnienie około 1,3 bara, czyli 13 drobnych atmosfer i 800 stopni gorące powietrze. I to aż się prosi, żeby to wykorzystać. Wykorzystuje się to przez zainstalowanie turbiny gazowej, czasem można dopalać gazem i specjalizujemy się w tej instalacji, to na dole jest narysowane. Mam nadzieję, że za tą hutą pójdą następni i opanujemy tą technikę przesyłania spalin o temperaturze powyżej 600 stopni. Znalazła się tylko jedna stal, taka jest tam jej nazwa, 25 MA. Robi ją Sandvik, nikt inny nie chciał dać gwarancji na tą stal dla takich ciśnień, dla takich temperatur. Następna nisza ekologiczna, mamy podpisaną dobrą umowę licencyjną z firmą Ekror Kessel berlińską i możemy do 300 ton na godzinę pary występować jako sami z projektowania i rozbudujemy nasze biuro projektów. Jak części z Państwa wiadomo, CBKK, dawna fabryka, dawne biuro konstrukcyjne z Tarnowskich Gór, będzie za 2 tygodnie będzie formalnie w naszej grupie. Kupujemy tam po prostu CBKK. Tam wprawdzie można powiedzieć, że oni zaprojektowali większość kotłów w dużej polskiej energetyce, ale tych ludzi już nie ma, nie żyją. Bo czas jest bezlitosny. Te archiwa na strychu papierowe też nie są na wiele przydatne, ale spróbujemy z tego zrobić porządny zespół taki, no, wymieniam po raz czwarty Rafako, taki ma Rafako. I <laughs> sprawa jeszcze, proszę Państwa, następna. Czy biomasa w Polsce ma szansę w większym stopniu być rozwijana? Znam takie ustawodawstwo niemieckie i projekty tam realizowane, gdzie opłaca się budować Blok na biomasę, który produkuje tylko energię elektryczną i ją sprzedaje, ciepła nie wykorzystuje, do 5 MW, bo zezwala to na pewne odstępstwa. I ten blok kosztuje 30 milionów euro. Jak podzielimy 30 przez 5, to jest 6 milionów euro na megawat mocy zainstalowanej. To nawet energetyka jądrowa kosztuje o połowę mniej. Te bloki, które buduje Opole i Kozienice, kosztują 1 100 000 na megawat mocy zainstalowanej, a tutaj 6. I to po prostu jest coś nienormalnego, nielogicznego, nieszkolnego, że opłaca się to dofinansować. O tym systemie wsparcia mówimy, który nie zawsze jest mądry. No tutaj nie może być ten system <laughs> mądry. Kolega się ze mną zgadza, widzę, czasem to dobrze. Dlatego skoro inwestor jednak chce tą masę mieć, biomasę, to my mu zbudujemy, weźmiemy niewielką zaliczkę i dobre urządzenie mu zrobimy. Zastanawiamy się czasem tylko, po co mu to, nie? Ale możemy dostarczyć, nie ma problemu. Kto bogatemu zabroni kupić, nie? Jest, proszę Państwa, ten IED zbliża się krokami milowymi. Już żaden premier ani prezydent nie pojedzie, żadnych derogacji nie załatwi. Natomiast problem pozostaje. No, prawie we wszystkich kotłach, dużych nawet, trzeba zrobić obniżkę tlenków azotu. Opole ma poniżej 200, ale prawie nikt nie ma poniżej 150. Trzeba coś dorobić. Prawie nikt nie ma siarki na tak niskim poziomie. Te instalacje, które były kiedyś robione na początku w Bełchatowie czy potem na Śląsku, nie spełniają tej nowej normy po roku 2016. Również w zakresie pyłu 10 tam miligramów chyba to jest ta nowa, to już niewiele spełniają, tak sobie trzeba powiedzieć. Czyli trzeba wdrożyć taki program w tej wielkiej energetyce, gdzie nie można tak robić. Naraz no, Turów mówi, to zrobię na 6 blokach. On musi to robić w cyklu remontów kapitalnych, a co najlepiej średnich. Czyli praktycznie jeden blok na półtora roku, tak mniej więcej to wychodzi. Z takich wyliczeń bardzo prostych wyszło mi, że to trzeba około 15 miliardów złotych w ciągu 5 lat wydać polskiej dużej energetyce. Na razie nie widzę, żeby ktokolwiek to w planach sobie zapisał. A w małej, mali się tym po prostu jeszcze nie przejmują, myślą, że ich te koła gospodyń wiejskich w tych powiatach obronią. Nie, nie obronią ich po prostu. Aczkolwiek tutaj może być, tak jak mówi pan dyrektor, no, sorry, nie z Vattenfalla, tylko z Elektrociepłowni Warszawskich, że po prostu najtańsze jest ogrzewanie węglowe, bo się nie pali we wszystkich izbach, a tam, gdzie się pali, to 18 stopni, a przeważnie się w kuchni pali. Więc może być też taka sytuacja. Spróbujmy jeszcze pochwalić się następnymi sprawami. Jest temat, który wielcy nie widzą. To są, przepraszam, oczyszczone ścieki komunalne z oczyszczalni. Kiedyś Polska była krajem, który spuszczał ścieki do rzek, teraz już prawie wszędzie są oczyszczalnie ścieków. Zawsze no to G gdzieś tam wysuszone zostaje. Mamy dwie instalacje, na których to się bardzo dobrze spala i wcześniej czy później jakiś mały rynek na to powstanie.
Oczywiście nic się nie uda bez współpracy z nauką. Chcieliśmy tutaj jeszcze powiedzieć tak, że panuje pogląd, że naukowcy w tych szufladach, w tych biurkach mają jakieś wielkie tajemnice, które no potrafią zmienić energetykę. No popatrzyliśmy, tam w tych biurkach nic nie ma, no po prostu. No. Trzeba dopiero zbadać to i to coś wymyśleć. I to badanie niestety będzie na koszt przemysłu, chociaż Narodowy Centrum NCR coś tam pomaga. Konkursy do NCR-u są po prostu dziwne, wygrywają firmy chyba, nie wiem, kto więcej chodzi, to on więcej załatwi. No nie wiem, jakoś tak. Ale tutaj z tymi uczelniami mamy bardzo bliską współpracę, mamy dwa wnioski złożone do NCR-u i może coś z tym będzie. Strategia produkcji takiej małej fabryki to jest mniej więcej 15 tysięcy ton rocznie wywieźć. Wywozi się to no, głównie samochodami, bo skrajnia kolejowa jest taka, że jej się nie poprawi, a samochodem zawsze można zatrzymać ruch i to puścić. Jeśli Państwo pozwolą, to w ostatniej minucie, już go wyłączę go na stałe. W ostatniej minucie powiedziałbym o czymś, co dzisiaj się pojawiało dwa razy. Czy certyfikaty czerwone, zielone i żółte zwiększyły nam tą odległość do celu? A celem było zwiększenie kogeneracji na przykład, celem było poprawa ekologii, więc muszę stwierdzić, że to powiedział Marian zresztą, że ani czerwona, ani żółta nie spowodowała powstania nowych obiektów. Nie ma czegoś takiego. Co najwyżej, to trzeba sobie brutalnie powiedzieć, wzbogaciła istniejące firmy, które dostały wisienkę za darmo. Część z tych firm w formie offshore service odprowadza to do swoich krajów macierzystych. Patrzę na wszystkich i niech ktoś powie, że nie jest tak. Na pewno tak jest. Czy może potrzebne jakieś większe, no żeby ten cel osiągnąć? No to nie wiem, tu się pani minister wypowiadała. Tutaj nie można jakby chyba mieć recept idealnych. Czy węgiel w Polsce ma zostać? Gigajoule w węglu kosztuje 15 zł, mniej więcej. Mogę się pomylić o 3-5. W gazie 35 zł. Ciepło u odbiorcy końcowego, tu kolega się przyznał, 55 zł. Czyli jeśli ktoś ma węgiel, ma wprawdzie te wady, że ten palacz jest tam pijany, że trzeba ten popiół wywieźć, że jakiś elektrofil, ale ma jednak no 2,5 razy tańsze ten gigajoule pierwszy, ten, który jest w koszcie zmiennym. To tego się nie zlikwiduje szybko. Inwestycje na nowe są bardzo drogie, na nowe źródła ciepła.
A IED jest ante portas, jak tam mówią. A propos, myśmy zaproponowali kilku firmom, że zrobimy im IED ready, czyli nie tylko miejsce i odgięcia w kotle, ale prawie, że postawimy instalację. Jedna z nich, bardzo mądra firma, powiedziała, ale pieniądz ma wartość w czasie, my teraz tego nie wydamy, wydamy w 2015 roku, jak już będzie tuż, tuż. Kto kurde lebele zrobi taką instalację za pół roku? No, niemożliwe. Firmy muszą mieć zgodę swoich zarządów, swoich jednostek korporacyjnych na inwestowanie z wyprzedzeniem. I mam nadzieję, że to będzie. I wtedy my z Jerzym szykujemy się w to idealnie. Rafako też, po raz piąty mówię Rafako.